Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was aktualizację, także jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
1, 2, 3.
Zanim sobie jeszcze jednak wiecie, to serdecznie do tego zachęcam. Ja zwykle nie proszę o subskrypcję i to nie jest moim celem, ale po prostu na 4000 subskrypcji, bo to już myślę, że jest dość duża liczba, chciałam zrobić odcinek specjalny, który będzie niespodzianką, także nic Wam na razie nie zdradzę, ale no po prostu Was zachęcam do tego, bo jeżeli zasubskrybujecie, to przyspieszycie cały ten proces czekania na odcinek specjalny. A jeżeli być może chcecie wziąć w tym odcinku udział, to zachęcam do dołączenia na mój serwer nagrywkowy, do którego link znajdziecie w opisie, jest on na Discordzie i tam również będę Was informowała o możliwości wzięcia udziału w innych moich filmach, takich jak jakieś teledyski czy realistyczne SSO, no i ten odcinek specjalny. Jak wiecie lub nie wiecie, od paru aktualizacji pozdrawiam po prostu widzów, którzy o to poproszą, czy to w komentarzu pod filmem, czy to na poczcie w SSO. Jeżeli wy jeszcze nie zostaliście pozdrowieni w żadnym z moich odcinków, tych poprzednich z aktualizacji, a chcecie być, to napiszcie mi w komentarzu tutaj pod filmem, albo napiszcie do mnie na poczcie w SSO, że chcecie być pozdrowieni i ja was pozdrowię w następnej aktualizacji. A osóbki, które dzisiaj chcę pozdrowić, to Kaira Queen Ray, Aleja Ponytop i tutaj z tym ostatnim nickiem mam troszeczkę problem, bo nie wiem, jak przeczytać, ale napiszę wam też tutaj. Przeczytam po prostu literkami. Kepi Hewo Stanley Diamond. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie, a teraz przechodzimy sobie do odcinka. Przeczytam wam to, co znajduje się na stronie Star Stable i oczywiście link znajdziecie w opisie. Remont w mojej stajni, 7 sierpnia 2024. Hej, w tym tygodniu przygotowaliśmy dla Ciebie graficzne odświeżenie stajni. Poprawiona stajnia. Twoja stajnia przeszła gruntowny remont. Prawie każdy element graficzny został poprawiony, ale zachowaliśmy ten sam design i przytulny wystrój, który lubisz. Wszystko stworzyliśmy od zera, więc to zupełnie nowe miejsce, choć poczujesz się w nim jak w domu. To pierwsza z aktualizacji funkcji Moja Stajnia. Kolejne zmiany pozwolą każdemu jeźdźcowi stworzyć fantastyczny dom dla swoich wierzchowców. Odkryjesz to miejsce na nowo.
Dobra, czyli co w dzisiejszej aktualizacji? Po prostu jest jakaś tutaj modernizacja tej naszej stajni, a już w przyszłości będziemy mogli ją sobie po swojemu jakoś tam zmieniać. Także super, ja się nie mogę doczekać. Inne aktualizacje. Koń fryzyjski generacji trzeciej znalazł nowy dom, wioskę Księżycowy Sierp. Przygotuj się na więcej fryzyjskich emocji na Jorviku. Po 13 długich latach menu główne w wersji komputerowej nareszcie otrzymało poprawki graficzne. Jest łatwiejsze w użytku oraz bardziej czytelne. Powiększyliśmy je, zwiększyliśmy rozmiar czcionki i sprawiliśmy, że przyciski są lepiej widoczne, a do tego całość wygląda nowocześniej. I jak klikniemy sobie Escape, to mamy takie nowe menu główne. To jest jakby wszystko, co było w tamtym poprzednim, ale tak graficznie wygląda inaczej. W następnym tygodniu. Uwaga! Nadchodzi zaktualizowany koń fryzyjski. Udanego tygodnia całusy od zespołu Star Stable. Dobra. Okej. Czyli po prostu musimy sobie teraz wejść do tej naszej stajni i zobaczyć, co tutaj się pozmieniało. Ja się nie mogłam doczekać po prostu od przeczytania, ani wchodziłam przed nagrywaniem. Czy ja mam włączone Reshade? Nie. Okej, bo to tak wyglądało, jakbym miała włączone Reshade. Ogólnie kolorki są dość przyciemnione, tutaj są jakieś cienie porobione, więc to wszystko wygląda bardzo realistycznie. Myjka tak generalnie nic się nie zmieni... Znaczy, no, pozmieniało się troszeczkę. Tu wydaje mi się, że to wyglądało troszeczkę inaczej. Znaczy, to ogólnie nie, ale chodzi mi o tą toaletkę. Że mam wrażenie po prostu, że była troszeczkę inna. Tu nie wiem, czy się coś pozmieniało. Idziemy dalej. Jeszcze zostały nam dwa pomieszczenia. Tu. Paszarnia. O, tego chyba nie było. I wydaje mi się, że nie było tych takich pojemników. Wyglądają super. Bardzo realistycznie. Dobra. I to chyba tyle ze zmian tam. Tu, wow, ile tu się... Ale super! Patrzcie, jaki fajny, taki jakby, nie wiem, stojak na czapraki. Te siodła tutaj zostały też zmienione na nowsze. I zobaczcie, takie mini szczegóły. Są podciągnięte strzemiona. To jest taki drobny szczegół, ale sprawia, że jest dość realistycznie. Ogłowia. Próbuję sprawdzić, czy są zaprawione, czyli czy po prostu jest pasek podgardlany, przeciągnięty przez wodze, ale co próbuję przejechać, to nie widzę. Nie wiem, czy jest przepięty przez wodze. Nie mam pojęcia.